Pytanie, czy ja przeżyję tą, tą chwilę, kiedy się wbiega do tego marketu. Chyba ta. Chyba jednak przeżyję. W ogóle miałem... Jezus, synchronizację dużą. O, to jest u góry, na dole, u góry, na dole. Nie wiem. Dzięki za ścinę. Oczywiście to widzieli, jak dostałem w ogóle złamanie nogi, jak byłem za ścianą? <laughs> Dobrze. Czekajcie, muszę wyleczyć sobie złamanie. O, dobra. To niezłe złamanie przez ścianę. Przestrzelił, patrz ty, skubany. Ale ten makaroniarz, który tutaj strzelał, jest dla mnie też zagadką, bo to jakiś makaroniarz strzelał, nie? Jakieś strzały z makaronu tutaj były. Ty, drugi poziom z kałachem, no nieźle. O, mamy sześćdziesiąt tysięcy. Tutaj właśnie na tej mapie ogromnie można dużo znaleźć sobie właśnie takich przydatnych rzeczy do, e, do naszego hideoutu na tej mapie. Powiedzcie w ogóle mi teraz, jak tak sobie chodzę po tych ciemnych pomieszczeniach, e, macie pikselozę, czy jest ok? Bo sobie rozjaśniłem trochę teraz tą gammę, ale teraz mam takie pytanie, czy to podziałało faktycznie i macie, macie dobry obraz po prostu. O, kolejne sześćdziesiąt tysięcy. Bo te niebieskie kosztują sześćdziesiąt tysięcy około. Na trzysta sześćdziesiąt p jest lekka? Spoko. To jest akurat, wiesz, full, full H D quality, e, ten, jakość.
Ty. Wow. Przeżył bot strzały w głowę. Nie wiem, gdzie on biegnie. Uhuhuhuhuhu. Ale tę wiązankę puścił, ty. Słyszeliście to? Już nie. Ty kolejny, ty z wiązanką jakąś. Pobiegł po kolegów? No, pewnie tak. Patrzcie, mam kolejny gaz. Jezus, ile tutaj można sobie wydropić tych itemów. Takich, no, porządnych, drogich itemów na tym interze, nie? Popatrzcie. No nie wierzę po prostu, no. Widzicie wy to? Tu macie paliwo za osiemdziesiąt tysięcy. Tu macie paliwo za... za sześćdziesiąt tysięcy. Także e, jak chcecie się dowiedzieć, gdzie paliwo znaleźć do kryjówki, to proszę bardzo, Olo właśnie nauczył was, gdzie znajdujemy paliwo do naszej kryjówki. A przy okazji, jak chcemy to sprzedać, to wiecie, ile z kasy. E, jeden taki niebieski, niebieski fuel kosztuje około sześćdziesiąt tysięcy, więc tu macie dwieście tysięcy. Ten fuel kosztuje z jakieś osiemdziesiąt tysięcy na rynku, z tego co widziałem. I ten propan też kosztuje z jakieś pięćdziesiąt tysięcy. Więc same takie obejście tylko tutaj daje nam już jakieś o Jezu, trzysta czterysta tysięcy. Wow. To niezła rundka. To będzie dobra runda chyba. O, jeszcze ale flash drive. Ty. <laughs> Bądźmy poważni. <laughs> Motor kolejne czterdzieści tysięcy. To nie ma miejsca na to. Tu nie ma miejsca na to. O, tu gracz, patrzcie. trzydziesty poziom z pistoletem był. To niezły pistolet. To niezły pistolet. Plex. Też jest bardzo potrzebny do wymiany za szybkę na Altyna. O, patrzcie. E, pićku. <clears throat> Znaczy, no wiadomo, no Inter to nie jest taka dość prosta mapa, bo tutaj no ilość ciemnych pomieszczeń, e, ciemnych miejsc jest tak duża, że tutaj no dość, dość łatwo można się zgubić, albo na przykład znaleźć sobie kampera, nie? Ale ten flash tam poleciał. O.
Кепка, кепка!
<laughs> Kiepka, kiepka! Kiepka, kiepka. Dobra, zaczniemy sobie ładować już magazynek jeden, bo przydałby się. Powoli, powoli. Jak fajnie, że mogę sobie teraz dwa, dwie itemki, dwa itemki, dwoje itemków lutować za jednym zamachem.
Кротик!
Okej.
Jeszcze coś tu idzie. Co? Ile w... Idę w tą stronę, bo tam, tam, tam biją mnie, ty. Co to miało być? Jak to się wydarzyło? No i trzeba adrenalinę sobie zużyć, żeby uleczyć sobie całe ciało. A przy okazji lękę, rękę. Siemanko spawacz, witam cię. Jak w ogóle ten bot przeżył tyle strzałów w głowę? <laughs> Co to miało być? Fajne miejsce mam do leczenia ręki, nie? Mm. Dobra. Teraz możemy iść dalej. Teraz po tego pana. Dobra. Teraz po tego pana. Ale te boty nic ciekawego nie mają. Z tego co widzę. Może cukier to... dwa dwa jeden, dwa dwa jeden, dwa dwa jeden. Czy dwa dwa jeden jest coś warte w ogóle? Powiedzcie mi, widzowie. dwa dwa jeden. E, Sun dwa dwa jeden. Bo nie wiem, czy go brać do gamy, czy on warty jest pięćdziesiąt tysięcy i tyle. Uuu, jakaś snajpera tam gdzieś strzela. Który level trzeba mieć, żeby e, lutować maksymalne, znaczy dwie rzeczy na raz? E, searchowanie. Takie macie item w skillu. W skillsach. Już wam zaraz pokazuję, o który, o który e, mi chodzi. Tutaj macie searching. I macie mieć na elitę. Elita chyba jest pięćdziesiąty poziom. Jak macie na elitę, czyli na maksymalny poziom, to potem możecie sobie właśnie e, przeszukiwać dwie części e, na raz.
Yes! Aaaa! Teraz trzeba po podmuchać. Oj. Hmm. Tak mi się wydaje, jakby to była trzecia osoba. O Jezus! Idę stąd do domu, bo mi kurde puściły, nie powiem co. Jezus! Ale mnie przestraszył ten koleś, albo co to było. Uuu. Gdzie on się skampił? Po mojej prawej. Coś usłyszałem. Czyli będzie chciał mnie obchodzić najprawdopodobniej. Ale to nie był ten. Nie, to był ten. Dobra. Strzelał do mnie Hunter, a on ma Huntera. Więc to był ten.
Tylko co, on miał tylko jeden magazynek do tego Huntera? Chyba ta. To był on? Coś tu się pozabijało, widzę. Dobra, no to chyba tak. Chyba tylko był... E, w trójkę tylko byli. Hmm? Hmm? Chyba ta. Najwyżej będzie głowa i do widzenia. I będzie po, e, po lutowanku. Ale oni widzę, że zespili się dopiero. Nic ciekawego nie mają. Ale patrzcie, jak e, szybko można sobie teraz lutować dzięki temu, że e, mam tego skilla, nie? Już lutowanie. Dobra, dobra. Ja bym chyba w kierunku wyjścia bardziej poszedł, wiecie, bo e, no, mamy na sobie jakieś chyba pół miliona minimum. Więc fajnie by było to wynieść. Co nie? Też tak myślę, też tak myślę. Coś tam chodziło. <clears throat> No i musi oczywiście ten bot z boku, nie? Musi się wtrącić. I co, nie wyjdziesz teraz, tak? Jak lutuję... Jak lutuję, to nie kładę się? O! Przeważnie się kładę, ale nie zawsze się kładę. Dobra. Idźmy dalej. Okej. <laughs> Okay. Tego bota nigdzie nie widać, ale <clears throat> trafił mnie. Szybko! Nie zostaw mnie, bocie! Zostaw mnie, bocie! Zosta- o Jezus, słyszę! Uff. To było bliskie.
Tarkov został grą Rosji yy, top jeden, mówisz? No się nie dziwię, no, bo to chyba, no, najlepsza gierka yy, z tamtego, yy, z tamtej części. Z Rosji o to mi chodzi, więc no nie dziwię się, że została top jeden, top jeden gierką. Z tego co zauważyłem, to się nie kładę. No tam czasem się kładę, czasem nie. A tam wiesz. Są plusy, są minusy kła-, kładzenia, kładzenia się na ziemi. Bo jak leżysz na tej ziemi, jak to zacznie do ciebie strzelać, to najpierw musisz tą animację wstawania mieć, dopiero potem możesz biegać. Jak kucasz, no to jesteś teoretycznie już taki przygotowany do biegu, nie? Czyli jak kuciesz sobie, to od razu możesz na przykład sprintować, tak? Uciekać. A jak leżysz, no to jednak musisz najpierw stanąć, a dopiero potem możesz sprintować, więc no... Są plusy, są minusy takiego czegoś, nie? Czy ja słyszałem jakiś bieg, czy mi się zdaje? Eł. Siemanko, Derek, witam cię. Cześć. Dość ciekawy ranik był na tych, e, na tych teraz właśnie interku. Już myślałem, że żadnego gracza nie spotkam, a udało mi się trzech graczy spotkać i trzech graczy z kawów. E, no dość szybki ranik, no ale w sumie i tak jesteśmy zarobieni i to masakra na tym interze, bo dropiliśmy tyle paliwa, a paliwo jest tak drogie, no bo potrzebne jest do hideoutu. A przy okazji, jak pytacie się widzowie, gdzie wydropić e, paliwo do hideoutu, no to właśnie wam pokazałem, ile można wydropić e, w bardzo krótkim czasie paliwa do, do swojego hideoutu, jak potrzebujecie. Ja oczywiście to paliwo kupuję na rynku, bo mi się nie chce po prostu szukać specjalnie paliwa. No ale można. Można sobie wejść na interka i przy odrobinie szczęścia, jak się uda, to możecie tyle wynieść sobie sprzętu, e, tyle paliwa. No wiadomo, no trzeba je znaleźć, trzeba jeszcze wyjść z tej mapy, to jest też drugie, nie? Jedno to znaleźć, drugie to wynieść, ale jak chodzicie sobie na przykład czterech albo pięciu yy, na intera, no to wiadomo, że szansa wyniesienia jest większa, tak? Bo jednak wasz jest piątka, nie?
Siemanko Orson, witam cię. Uuu. No i nikt mi nie odpowiedział, czy w ogóle te Sun dwieście dwadzieścia jeden jest w ogóle coś warty, no. Ale sam zobaczę zaraz, czy jest warty, czy nie. Dobra, mamy tak, jednego gracza na sam początek. A to jednak gracza zabiłem. A, no tak, tego z pistoletu, co mi rozwalił nogę nie wiadomo jakim strzałem. <laughs> Przez ścianę. E, o, tutaj zabiłem w jednej sekundzie ich we dwójkę. No tak, no R P K. Full auto i leci do przodu, nie? Także dość ciekawy, fajny radzik na Interku był.